Sto lat, sto lat, niech żyje domek nasz. Sto lat, sto lat, niech żyje domek nasz. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A teraz Marysia jako mieszkanka, która jest u nas najdłużej, dmucha.
Domek nasz. O, udało się. Brawo!
A teraz dla mieszkańców i pracowników sto lat, sto
lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.